Panie prezydencie, mamy rozstrzygnięcie konkursu na zagospodarowanie mariny. Czy w planach rozwoju miasta mamy jakąś określoną perspektywę czasową, w której będzie ten plan realizowany, czy ten projekt?
Ten obiekt jest zgodny z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, więc przestrzennie jest umiejscowiony w planach rozwoju miasta. Natomiast czas realizacji poszczególnych obiektów jest zależny od woli, od możliwości właścicieli terenu, inwestorów. I dzisiaj słyszeliśmy deklarację prezesa Polskiego Związku Żeglarskiego, który jest czystym użytkownikiem tej działki, że już teraz po rozstrzygnięciu konkursu zabierają się ostro do realizacji, to znaczy zlecają projektowanie i jeżeli wszystko dobrze pójdzie, proces projektowania plus proces budowy, powinno się to zakończyć gdzieś na początku roku dwa tysiące siedemnastego i myślę, że to jest perspektywa realna, że to rzeczywiście wtedy może się wydarzyć. W związku z tym, że zamierzamy się ubiegać o organizację Mistrzostw Świata w konkurencjach olimpijskich, w konkurencjach żeglarskich w roku dwa tysiące osiemnastym, no to taki termin realizacji bardzo by nam odpowiadał, bo bylibyśmy już w roku tych mistrzostw gotowi. To by była znakomita baza dla tego rodzaju wydarzenia.
Dziękuję bardzo i życzę powodzenia.
Zastanawialiśmy się nad tym i udzielaliśmy pozytywnej odpowiedzi, czy to jest zgodne z wizją przestrzennego rozwoju miasta. Tak, jest zgodne. Gdynia cieszy się z tego, że jest miastem na samej krawędzi morza, a wprowadzanie takich obiektów, które z jednej strony służą uprawianiu morza, służą korzystaniu z morza, bo jest tutaj ta część poświęcona żeglarstwu, jednocześnie jest formą niewątpliwie miejską i zawiera część, która pewne miejskie funkcje będzie pełnić, bo zgodnie z miejscowym planem zagospodarowania dla tego obszaru do pięćdziesięciu procent, ale nie więcej niż pięćdziesiąt procent, do pięćdziesięciu procent powierzchni tego obiektu może służyć funkcjom gastronomicznym, handlowym, hotelarskim. Tu głównie w tym obiekcie spodziewamy się, że największą część tych pięćdziesięciu procent właśnie funkcja hotelarska będzie pełnić. Zapewne będzie gastronomia, na pewno będzie handel, chociażby handel związany z udostępnianiem towarów niezbędnych dla, dla żeglarzy, ubrania żeglarskie, jakiś osprzęt i tak dalej, i tak dalej. Czyli krótko mówiąc, jest to jeden z tych elementów, które realizują naszą, nasz kierunek rozwoju przestrzennego Śródmieścia Gdyni w stronę morza, do bezpośredniego styku z morzem. I jeszcze, proszę Państwa, Państwo, pan sekretarz, czytając Skład sądu konkursowego no, ograniczył się do podania nazwisk. Ja jednak chciałbym, to też właściwie w stronę inwestora, ukłon, że zechciał powołać zespół właśnie w składzie, którego no, mogliśmy mieć zaszczyt pracować pod przewodnictwem pana Andrzeja Bulandy, wybitnego architekta polskiego z siedzibą w Warszawie, ale gdybym powiedział warszawskiego, to by pana za bardzo lokalizowało, więc wybitnego architekta polskiego z Warszawy jednak. No i bardzo dobrego trójmiejskiego architekta pana Adama Drohomireckiego, znakomitego też architekta, a przede wszystkim działacza środowiska architektonicznego, czyli przewodniczącego Izby Architektury pana Ryszarda Combra. No, dyrektor Biura Planowania Przestrzennego nie jest w tym gronie przypadkiem, bo, bo w końcu realizujemy zapisy planu i tej wizji, która się w biurze wykuwa. Panowie reprezentujący Polski Związek Żeglarski, to też, co bardzo ważne, pan prezes Polskiego Związku Żeglarskiego, pan Wiesław Kaczmarek, ale pan Wesołowski, przedstawiciel tutejszych klubów. Także, jak widzicie państwo, byli w tym sądzie konkursowym reprezentanci, no, wszystkich to zawsze jest przesada, ale na pewno tych najważniejszych graczy zainteresowanych tym miejscem, zainteresowanych jego, jego przyszłością. Także bardzo dziękuję P Z Z-owi za przeprowadzenie tego konkursu i życzę sukcesu na tej, no teraz najważniejszym, na tym najważniejszym etapie, czyli projektowania, a potem znalezienia finansowania i realizowania tego obiektu dla pożytku P Z Z-u i dla pożytku Gdyni, bo nie ukrywam, też uważamy, że będzie to dla miasta bardzo korzystne.
Żeby nie przedłużać i Państwa już dłużej w niepewności nie trzymać, to chyba przystąpimy do otwierania kopert. Tradycyjnym zwyczajem będziemy szli od dołu, e, czyli poproszę
Za, te... Mamy kogoś tam?
numery.
Przynajmniej jeden, żebyśmy wiedzieli, jaki tam jest sześciocyfrowy numer kodowy.
Sto siedemdziesiąt trzy zero dwadzieścia.
Zgadza się.
Pan przewodniczący otwiera kopertę.
E, to jest uczestnik W X C A spółka z o o Warszawa. Gratulujemy. Czy są przedstawiciele?
Wielokrotnie nagradzana w różnych konkursach, ostatnio międzynarodowych, firma projektowa z Warszawy.
Praca numer cztery. Bo, panie prezesie, możecie odkleić taką cyferkę tam, o, na przykład tu.
Mhm.
jedenaście. Aha, to się odkleja.
No, idzie, idzie.
Sklej został.
Jedenaście zero dziewięć czternaście.
Zgadza się.
Zgadza się.
Mhm.
E, architekt Jacek Szczęsny.
Gdańsk.
Gdańsk.
Trzecie miejsce.
Skład zespołu: Jacek Szczęsny, Miłosz Szczęsny, Jan Cudzik, Joanna Wieczorkiewicz, Ewa Krystek, Paweł Kleczek, Radosław Stępkowski, Paulina Szleser. Gratulujemy. Praca... Druga nagroda, praca numer jeden.
No, za naszymi plecami. Ale się to zakleili.
Mhm.
Nie da się rozszyfrować. Starszy gulec, tylko to prześwituje.
Ach, teraz widać czternaście, siedemdziesiąt siedem, dwadzieścia trzy. Zgadza się. Eee, pracownia Art Deco Gdynia. Skład: Zbigniew Reszka, Michał Baryżewski, przepraszam, nie czytam tytułów. Jakub Bladowski, Oskar Berendt, Anna Czech, Magdalena Ro- Rosowska, Eryk Nerling, Krzesimir Popławski, Piotr Rodziewicz, Piotr Prusiewicz, Anna Trzcińska, Małgorzata Lipin, Katarzyna Olszewska, Małgorzata Bedra, Małgorzata Szymkowiak. Gratulujemy.
Fanfary.
Nie zeszło wszystko.
Ale to już...
No to jest chyba to jest już. siedem, cztery, siedem, sto dziewięć.
Tak, zgadza się.
siedem, cztery, siedem, sto dziewięć.
Studio Architektoniczne Kwadrat, spółka z o o, Gdynia. Eee, bez zespołu.
Czy można w takim razie?
Samo się zrobiło.
Człowiek, człowiek orkiestra. Czy, czy, czy mogę uzupełnić skład zespołu, bo, bo, bo rzeczywiście przed chwilą uwagę nie podałem składu zespołu, a to jest bardzo istotne, ponieważ za firmą kryją się konkretne nazwiska, zwłaszcza ludzi młodych, tam widzę, przyszli akurat.
Gratulujemy.
Projekt był opracowywany w zespole naprawdę bardzo młodym, który, który miałem przyjemność Kierować, a największy wkład w pracę tego zespołu, w kształt tego, co tutaj Państwo widzicie, miał pan Brożyna Igor, jeszcze niedawno student, świeży dyplomat, jeżeli może
Możemy, czy możemy prosić dżentelmenów do pana?
Zapraszamy tutaj.
Widzę Mikołaja Adamusa, znakomity architekt, który zresztą obaj w tej chwili, w tej chwili mają praktykę w BIG-u w Kopenhadze. Wykorzystałem po prostu ich obecność w Polsce i taki efekt. Jeszcze tutaj tą młodą osobę chciałem Państwu przedstawić. To jest Ewa Sikora, prywatnie moja córka, zresztą służbowo też bardzo dba o mnie w pracy. I przy okazji chciałem też Państwa, ponieważ rozumiem, że przyznając taką nagrodę, pokładacie Państwo pewne nadzieje w, w, w realizację tego projektu. Chciałem zapewnić, że, że tych nadziei nie zawiedziemy, zwłaszcza jeżeli chodzi o żeglarzy, miasto. Mam tutaj również na myśli Mewy Śnieżkę, dla której projektowaliśmy specjalne dachy, ponieważ tak było w warunkach. Natomiast no, no projekt dotyczy wyjątkowego miejsca, także będziemy przykładać szczególną wagę do, do realizacji miejsca chyba najważniejszego w Gdyni, będącego częścią gdyńskiego waterfrontu. Także postaramy się, aby ten projekt miał jak najlepszą realizację. A szczególnie, szczególnie właśnie chciałem zwrócić uwagę Państwa na tych, tych młodych ludzi, warto się im przyjrzeć, bo jeszcze na pewno będzie o nich słychać. Dziękuję bardzo.
Czy możemy pana prosić, żeby pan ułatwił robotę?
Do wspólnego zdjęcia.
Proszę z całym zespołem na tle twojego projektu.
To nie jest cały
Proszę Państwa, jeszcze dwa słowa do przedstawicieli mediów. Gdybyście chcieli Państwo podeprzeć się treścią werdyktu i treścią opinii, bo do każdej z prac jest opracowana opinia, to bardzo proszę do pana sekretarza organizacyjnego konkursu, pana Jerzego Domańskiego, P Z Z-u. Tutaj teraz, jeżeli tylko Państwo zechcą taką y, notatkę otrzymać, to on je powieli i udostępni.
Jak wszystkie emocje opadną, zapraszamy na dyskusję pokonkursową dwunastego lutego o godzinie piętnastej. Dobrze, tutaj, w tym miejscu, przy pracach. Natomiast rozumiem, że y, organizator zapewnia jak gdyby formę wystawy tych prac do dwunastego, czy teraz to jest otwarte?
One będą cały czas tu dostępne.
Cały czas będą te prace dostępne.
Gdyby ktoś chciał.
Łącznie z makietą. Tak będzie, jak jest w tej chwili.
Czyli dwunastego lutego o piętnastej.
O piętnastej.
Redaktora.
Ale tak, staramy się.
Takie dwóch światów.
C W M i Arka i ty, tak?
No.
Świat tutaj tych ludzi i świat Czy to oznacza, że tu będą dalej szlabany?
Będziesz tu umiał. Tak, tak, zgadza się. Słucham?
Tutaj dalej będą szlabany, rozumiem? A to już kwestia tutaj.
No to już jest.
I na ile miejsc jest planowany ten parking podziemny?
To nie jest duży parking, tam około osiemdziesięciu czy dziewięćdziesięciu miejsc.
Mhm. Czyli na potrzeby tutaj tych ośrodków wystarczy.
Na potrzeby tylko tego, tak. To znaczy...
No na mariny to już słabo, nie? No bo tutaj wie, będzie więcej łódek.
Marina będzie miała niewielkie, niewielkie tutaj takie miejsca postojowe, no tylko dla, dla części oczywiście żeglarzy.
No tak.
No trzeba się nauczyć jeździć rowerem, no.
No tak, szczególnie jak trzeba dowieźć sprzęt do, na żaglowiec, nie?
Nie, sprzęt można będzie dowieść, oczywiście.
To najlepiej rowerem.
Znaczy newralgicznym punktem jest organizacja regat, duże, nie, jakieś duże imprezy.
Będziesz teraz centralnie siedział i obserwował cały basen. Bo tak to gdzieś tam z kąta żeśmy gdzieś.
Teraz ja sobie to przepracuję i bym poprzesyłał.